E, Panie dyrektorze, pana firma jest partnerem dzisiejszego wydarzenia.
Zgadza się, jesteśmy partnerem dzisiejszej gali. Jestem dyrektorem B M Motors oddziału warszawskiego tutaj.
Właśnie wszyscy goście, którzy wchodzą tutaj jednocześnie również z naszą telewizją, podziwiamy piękne samochody, które stoją przy wejściu do tego centrum.
Tak, zgadza się. Jesteśmy w, naszym, w Warszawie. Mamy dwa oddziały, w których sprzedajemy samochody. Sprzedajemy Mazdę, jak również Forda. Między innymi ten tutaj samochód, który stoi przed wejściem, Ford Mustang. To, to auto, które tu w Warszawie właśnie sprzedajemy i dystrybuujemy.
Czyli tak, napra- czyli tak naprawdę każdy może e, zainteresowany do Państwa zgłosić się.
Jak najbardziej. Po to tutaj jesteśmy, po to się tutaj pokazujemy. Chcemy, żeby klienci i mieszkańcy Warszawy wiedzieli o tym, że tak świetny samochód właśnie między innymi jak Ford Mustang można kupić w Warszawie i Mazdę.
A proszę powiedzieć, e, prócz tych modeli, jakie jeszcze macie modele, które oferujecie na dzień dzisiejszy z takich tych ciekawszych?
Z ciekawszych, no, no bezapelacyjnie Ford Mustang jest tą tutaj, jest modelem samochodu Ford, gdzie wzbudza największe emocje, ale mamy w swojej palecie kolejny samochód, to jest Focus R S, który w tej chwili e, pojawia się na rynku. Wprowadzamy ten samochód do sprzedaży i, e, i, i bije rekordy sprzedaży, można powiedzieć. Bardzo fajny sportowy samochód, ale użytkowy również, ponieważ autem jest pięcioosobowym e, i pięciodrzwiowym. To jest taki ewenement, jeśli chodzi o ten, e, o ten segment. E, no ale w swojej palecie również S-Max, Ford Mondeo, piękną linię Vignale dla Ford wprowadził w tej chwili. To jest taka wyjątkowa, e, można powiedzieć, ekskluzywna linia e, Forda. Mondeo, S-Max, Ford Kuga, bardzo dobre, fajne samochody.
Nie mogę pana nie zapytać, czy pan po raz pierwszy bierze udział e, w evencie Ilony Adamskiej.
Zgadza się. Po raz pierwszy jestem tutaj, w ogóle po raz pierwszy jestem w Warszawie, można powiedzieć, bo pochodzę z Poznania. Przeprowadziłem się do Warszawy i tutaj prowadzę oddział warszawski.